Zadanie. Słoń ma wysokość 4,8 metra. Pirat narysował go na kartce i na jego rysunku ma wysokość 12 cm. Oblicz skalę tego rysunku. No dobrze, żeby nie zasnąć przy zadaniu, trzeba się trochę rozerwać. No i zapiszmy dane z naszego zadania. Rzeczywista wysokość słonia to 4,8 metra. W metrze mamy 100 cm, więc o dwa miejsca przesunąłem przecinek, żeby zamienić wysokość na centymetry. Na naszym rysunku ta pomniejszona wysokość to 12 cm, czyli wysokość słonia na rysunku jest tutaj dana. Jeżeli teraz zbudujemy ułamek mniejsza wartość przez większa, czyli 12 przez 480, no to po skróceniu tak naprawdę otrzymamy skalę. Centymetry się skracają. Dwunastka się skraca na 12 to 1, a w 48 ile dwunastek się mieści? 4. Czyli to jest 1 przez 40. Napiszmy 1 czterdziesta. No i tak naprawdę to jest już skala. Więc napiszmy odpowiedź. Skala rysunku wynosi 1 do 40.